Siemanko, ja jestem X J Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. A to jest dziesiąty odcinek serii Warframe od A do Z. Bohaterką dzisiejszego odcinka jest Gara. Przyjrzyjmy się oczywiście na dzień dobry jej mm, bazowym statystykom. Energia sto pięćdziesiąt punktów, pancerz sto dwadzieścia pięć, szybkość sprintu jeden piętnaście, tarcza i życie po setce. Przechodząc płynnie do umiejętności, umiejętność pasywna. Kiedy jest wystawiona na ostre światło, ma szansę stworzenia oślepiającego błysku trwającego dziesięć sekund. Generalnie Gara jest frame'em takim szklanym, władającym szkłem, pokryty, pokryta szkłem. Stąd też właśnie ta umiejętność, yy, światło odbijające się od jej, yy, od niej może oślepić przeciwników, aczkolwiek ja jeszcze nigdy nie zwróciłem uwagi na mm, jak tak naprawdę działa ta umiejętność. <clears throat> W każdym razie, przechodząc do pierwszej umiejętności, do stu-, jest to stłuczony bat. Trzaskaj batem strumienia stłuczonego szkła lub przytrzymaj dla przeszywającego uderzenia. Druga umiejętność, burza odłamków. Pancerz Gary rozpryskuje się w wir ostrych szkieł. Sojusznicy, którzy wejdą w ich zasięg, zyskają dodatkową odporność na obrażenia. Trzecia umiejętność to Spektrofuria. Złap przeciwników w karuzelę luster, wywołując, y, wymuszając na nich y, ataki na wizję ich prawdziwego oblicza. Zniszczone lu-, lustra zadają obrażenia atakującym podczas rozpadania się karuzeli. Oraz jej trzeci, e, czwarta umiejętność, witr-, witryfikacja. Jeny, to na razie najtrudniejsze nazwy, jakie do tej pory, z jakimi do, do tej pory się spotkałem.
Ale, w ka-, ale umiejętność działa następująco. Aktywuj rozpadający się, y, aktywuje rozrastający, nie rozpadający się, już tyle tych rozpadających się szkieł, że... Okej, jeszcze raz. Y, aktywuj rozrastający się obszar ciekłego szkła, który stygnąc <clears throat> skrystalizuje się na wchodzących w zasięg wrogach. Po zakończeniu y, rozrostu obszar zastygnie, tworząc ścianę blokującą ostrzał wroga. Życie oraz tarczę unieruchomionych wrogów wzmocnią wytrzymałość szklanej ściany. Użycie stru-, stłuczonego bata zniszczy szklany obszar, y, rozpryskując ostre jak brzytwa szkło, które rani, y, zrani wrogów i odnowi czas trwania aktywowanej burzy odłamków. Generalnie Gara jest y, bardzo silnym frame'em. Dobrze zbalansowana Gara pod, na swojej <clears throat> ostatniej umiejętności jest w stanie siać niesamowite zniszczenie na mapie, zwłaszcza na małych mapach e, obrony lub infiltracji, e, a więc e, preferuję właśnie, z góry już mówię, że preferuję robić Garę właśnie pod ostatnią umiejętność i odpowiednio zbalansować też hmm, wszystko, co, co się da, odpowiedni balans y, wydajności, czyli wystarczy zmniejszony opór, ale tutaj też y, wszystko y, sprowadza się do odpowiedniego zbalansowania zasięgu z czasem trwania i siłą. Ale przechodząc do prezentacji umiejętności, stłuczony bat, umiejętność bazująca na zasięgu oraz sile. Tak naprawdę te dwa mody i taki poziom siły sto osiemdziesiąt powinny wystarczyć, żeby siać spustoszenie. Ale zobaczcie <clears throat> sami, jak to wygląda. Nawet sam bat powinien już tutaj dobrze posmagać w naszych wrogów. Najpierw oczywiście za-, zademonstruję takie pojedyncze uderzenie. Jak widzicie, za-, została zaatakowana cała Został zaatakowany cały rządek wrogów. O, i widzicie? Wrogowie zostali oślepieni. Jej, wreszcie mam okazję zobaczyć, jak działa ta umiejętność. I tak jak mówiłem, ten bat jest dosyć silny, ale to jest takie podstawowe kliknięcie. W momencie, gdy przytrzymamy R jeden z krzyżykiem, jak widzicie, mamy o, takie przeszywające uderzenie po łuku oraz, jak widzicie, zwiększono obrażenia, ale jeszcze raz to zaprezentuję. Tam jeden przeciwnik jakiś chyba przeżył. Mniejsza z tym. O, a nie, tutaj przepraszam, siedem tysięcy, a tutaj tak rozłożone obrażenia po sześć tysięcy, sześć tysięcy dwieście, ale nie są to obrażenia w linii prostej, tylko po dosyć pokaźnym łuku. Zwiększymy może poziom do, a niech będzie tak co pięćdziesiąt do setki. Pokażę, że jednak gar z garą nie można. Garze nie można wchodzić w paradę. No. Okej, na razie może można je wchodzić w paradę. Tak. Roz-, rozstawmy te ciężko zbrojne trochę po kątach. Hop. No i co mogę powiedzieć? Pozamiatane. No, wróć. O. No to pozamiatane. Po prostu zmietliśmy wrogów. No dobra. Trochę przechwaliłem na razie Garę, ale to była jej pierwsza umiejętność. Czas na prezentację drugiej, ale to combo pierwszej i ostatniej robi, robi całą robotę. Tutaj na razie nic nie będę zmieniał, po prostu o, zademonstruję. O, i jak widzicie, <clears throat> pancerz Gary to też e, te elementy szklane, oprócz e, tylko e, tego kołnierza i e, jej korony. A tak jak widzicie, większość, o, szklanych elementów, taka jakby syndana i jej zbroja, zamieniły się w mm, ten wir odłamków. Przynajmniej widzimy, z czego e, Gara czerpie, e, sw-, czerpie te swoje odłamki.
No, bicza to nie, doty- to nie dotyczy, ale o. Teraz troszeczkę jest tutaj przeciwnik smagany tymi odłamkami. No, nie są to zbyt duże obrażenia, ale umiejętność właśnie. Jeszcze raz, co nam, co nam robić dokładnie? Zwiększać odporność na obrażenia naszych sojuszników i generalnie tyle. O! <clears throat> Czas zaprezentować wam karuzelę... Karuzelę... Karuzelę luster. Jeny, łamacz języka. Hop. I teraz widzicie, przeciwnicy zadają tak naprawdę obrażenia prawie że sami sobie. Strzelają tylko w to, co tutaj widzą. No okej, o ile w ogóle strzelają, jeżeli e, Gara ich nie oślepi, a jak widać e, oślepienie jest dosyć częste, więc może ja się troszeczkę oddalę. Niech oni tutaj zademonstrują o, to swoje strzelanie. Nie mogą się wydostać. No, jest to oczywiście przeciwnik, który ma bardzo, bardzo wysoki pancerz, więc jest troszeczkę odporny, ale podstawowi przeciwnicy powinni bardzo szybko polec. Lecz przejdźmy także oczywiście do mm, prezentacji ostatniej umiejętności. Jest taka rozrastająca się właśnie ściana płynnego szkła, tak jak widzieliście. Yy, o, i tutaj ci przeciwnicy, którzy byli w środku, zostali zamienieni w szklane posągi. I teraz po rozbiciu dostali też oczywiście zwiększone obrażenia, ale ci przeciwnicy, którzy są poza yy, obrębem szk- yy, tego szklanego, tej szklanej pułapki, <laughs> także do, otrzymują jakieś yy, tam obrażenia. A, i też bardzo ważna rzecz. Teraz to zobaczycie.
Jak widzicie, szklana, ta nasza szklana ściana rozrasta się też w dół. Więc warto sobie albo znaleźć jakiś wysoki punkt na mapie, ponieważ, jak wiadomo, nie zawsze mapa składa się z jednego poziomu, tylko przeciwnicy mogą nam przychodzić z góry, z dołu, więc warto mieć jakiś wysoki punkt i wtedy rozbijać, atakować przeciwników, albo po prostu wyskakiwać w górę bullet jumpem, wtedy włączyć naszą umiejętność. Wcale nie musimy przytrzymywać żadnych przycisków, wystarczy kliknąć i czekać, aż nasza ściana się rozrośnie. Przejdźmy też na razie do wzmocnień. Jak widzicie, Gara jest dosyć nowym frame'em, więc ma tylko dwa wzmocnienia, bardzo fajnie. Pierwsze wzmocnienie dotyczy drugiej umiejętności, <clears throat> burzy odłamków. Odnawia trzy punkty zdrowia y, życia na sekundę za każdy cel będący pod wpływem burzy odłamków. Y, no, czyli wiadomo, zakładamy na siebie burzę odłamków. Tak jak widzieliście to o, już w czasie prezentacji umiejętności, ona sobie tutaj przechodzi na przeciwników i za każdego przeciwnika, który jest w zasięgu y, naszej burzy odłamków, dostajemy regenerację trzech punktów zdrowia na sekundę, oczywiście przez cały czas trwania y, umiejętności. A jeżeli chodzi o drugie wzmocnienie, jest to wzmocnienie dotyczące naszej karuzeli <clears throat> karuzeli luster. Yy, przeciwnicy, którzy zginą w zasięgu Spektrofurii, mają pięćdziesiąt procent szans na upuszczenie kuli energii. To czy przydatne, czy nie, zależy od was. Ja osobiście jakoś, no, nie używam tego. Aczkolwiek zaprezentuję wam, jak wygląda właśnie siła mojej Gary, jeżeli chodzi o moją ścianę luster.
Są to na razie cztery tysiące obrażeń, ale przypominam, przeciw-, przeciwnicy mają dosyć dużą ilość pancerza, lecz y, jeszcze jak macie na przykład jakiegoś frame'a, który y, wzmacnia wasze obrażenia, y, typu Rhino, bądź y, frame'a, który y, <clears throat> osłabia pancerz wroga typu Nova, to Gara może śmiało konkurować z frame'em, który jest uważany za mistrza zabójstw, czyli Saryn, albo też w zależności jest, no, jest to jeden z frame'ów czo-, czołówkowych, jeżeli chodzi o siłę oraz o siłę ataku oraz obszar ataku. Na razie tak na pierwszym miejscu plasuje się Saryn. Dru-, I teraz no wszystko zależy też od rankingów, bo no generalnie pierwsza trójka Saryn, Mesa, Gara. <clears throat> Na razie nie ma jakiegoś frame'a, który mógłby z nimi konkurować o, o to, kto będzie miał wię-, większą ilość zabójstw, kto szybciej wyczyści mapę, <clears throat> kto jest silniejszy. Ale tymczasem, jeżeli e, filmik wam się podobał, jeżeli był dla was przydatny, zostawcie łapkę w górę. Piszcie też, co mógłbym poprawić, co mógłbym dodać lub właśnie co chcielibyście jeszcze też zobaczyć, jakie, e, jakie inne filmiki chcielibyście, abym nagrał. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!